Odbić Europę globalistom. My nie potrzebujemy tchórzy i darmozjadów. Obrona polskich rodzin, szczególnie dzieci. Musimy stać twardo po stronie normalności i moralności. Kampania parlamentarna roku 2027 właśnie się rozpoczęła. Czołem Wielkiej Polsce! Koleżanki, koledzy, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tak miłe przywitanie, ale przede wszystkim pragnę złożyć gratulacje koledze prezesowi Krzysztofowi Bosakowi i powitać również was tutaj. Dla mnie to jest wielka radość widzieć was tutaj, na ziemi kaliskiej, w najstarszym polskim grodzie. I to jest pewien symbol, bo Ruch Narodowy i Konfederacja to już nie tylko miasta wojewódzkie, to także mniejsze miejscowości, powiaty, gminy, wsie. To tutaj zaczyna się Polska i właśnie tutaj dzisiaj jesteśmy! Dobrze widzieć tych, którzy od wielu lat, od 13 lat budują Ruch Narodowy. Najpierw jako ruch społeczny, antysystemowy ruch zrywu niepokornej młodzieży, a od 11 lat jako partię polityczną, której nikt nie dawał szans i która nie mogła się udać. Ale dzięki wszystkim byłym i obecnym ludziom Ruchu Narodowego udało się. Witam wszystkich tych, którzy przez lata mozolnie budowali struktury Ruchu Narodowego, często mierząc się z objawem społecznego ostracyzmu, którzy się nie poddali i wkrótce staną się ważnym elementem polskiego rządu, polskiego parlamentu i samorządu. Koleżanki, koledzy, ale bardzo szczególnie witam osoby, które są pierwszy raz na Kongresie Wyborczym Ruchu Narodowego. Dziękuję wam i gratuluję wam. Bardzo cieszymy się, że zdecydowaliście się włączyć w budowę Wielkiej Polski. Wielkie brawa dla was! Jeżdżę po Polsce od wielu lat i odwiedzam struktury Ruchu Narodowego. Widzę jedno. Ciągły wzrost. Coraz większą liczbę kół, coraz więcej lokalnych liderów, którzy odgrywają ważne role w swoich środowiskach. Coraz większą liczbę działaczy. I co najważniejsze, coraz więcej entuzjazmu. Wszystkie nasze marzenia o tym, żeby Polska była silna, suwerenna i narodowa, zaczynają się ziszczać. Rozpoczyna się czas patriotów. To dziś w Polsce po prostu widać. I my musimy ten proces przyspieszać. Nie możemy zatrzymywać się ani na chwilę.
Musimy ambitnie wyznaczać swoje cele. Kiedy w lipcu 2024 roku rozpoczynałam pracę w Parlamencie Europejskim, niektórzy mówili, że to wielki błąd pozostać w gronie posłów niezrzeszonych. Mówili, lepsza taka frakcja niż żadna. Ale my nie zadowoliliśmy się minimum. Bardzo mała grupa osób dawała wtedy szansę. Niektórzy mówili, że negocjacje z patriotami to taka zasłona dymna, żeby zakamuflować naszą niezdolność do szerszej współpracy z innymi partiami. Szliśmy pod wiatr przeciw wszystkim trudnościom. Po wielotygodniowych, miejscami bardzo trudnych negocjacjach Ruch Narodowy jest dziś nie tylko w Polsce, ale jest także w Europie. Dzięki temu, że nie zadowoliliśmy się pierwszym, lepszym wyborem, dzisiaj władze naszej partii funkcjonują jak równy z równym z najważniejszymi politykami prawicy w całej Europie. I to nie jest zwykłe family photo, to nie jest blask fleszy na kilku konferencjach. To jest realne przygotowanie do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za Polskę, a potem z sojusznikami odbić Europę globalistom. I tym powinien się kierować się każdy działacz ruchu narodowego. Mierzmy wysoko, bądźmy ambitni, nie zadowalajmy się minimum, zdobywajmy szczyty i nie lękajmy się porażek. Każda porażka to tylko przystanek do sukcesu. Koleżanki i koledzy, dziś nie możemy zadowalać się tym, że jesteśmy trzecią siłą polityczną w Polsce. To dla nas wciąż mało. Dzisiaj rozpoczyna się najważniejsza podróż w historii naszej partii. Podróż po władzę. Musimy rozumieć powagę tej sytuacji i jeszcze mocniej wziąć się do pracy. Ruch Narodowy musi być kotwicą wartości w Konfederacji. Nasza programowa droga to walka z globalizmem i Unią Europejską, bezpieczeństwo, czyli koniec z migracją, obrona polskich rodzin, szczególnie dzieci, polska żywność w polskich sklepach i na polskich stołach, prawa i wolności obywatelskie dla każdego Polaka. Musimy stać twardo po stronie normalności i moralności. Z tej drogi nie można zejść, niezależnie od okoliczności. Koleżanki i koledzy, to 20% w sondażach to nie jest powód do szycia garniturów. To nie jest powód do wyobrażania sobie przyszłego rządu i limuzyn. To jest dokładnie ten moment, kiedy każdy z nas, niezależnie od sprawowanej funkcji, od prezesa partii po szeregowego członka gminnego koła, jest zobowiązany do tego, żeby gryźć trawę dla dobra naszej partii, dla dobra naszego środowiska, a przede wszystkim dla dobra Polski. Kampania parlamentarna roku 2027 właśnie się rozpoczęła.
Koleżanki i koledzy, ale w tej kampanii bycie drużyną już nie wystarczy. Musimy stać się prawdziwie bitną armią, gotową na wszelkie przeciwności, walczącą aż do ostatniej minuty prosto do zwycięstwa. W tej armii potrzebujemy ludzi silnych i zdeterminowanych, ideowych i uczciwych, którzy będą wzajemnie się wspierać, ale też powiedzą sobie gorzkie słowa, kiedy wspólnie przegrywają. My nie potrzebujemy tchórzy i darmozjadów, nie potrzebujemy malkontentów i awanturników. Nie potrzebujemy ludzi patrzących wyłącznie na swój partykularny interes, bo Polska takich ludzi nie potrzebuje. I to dziś jest nasze zadanie. Nie czekajcie, aż ktoś was zapewni o jedynce czy dwójce na liście. Nie czekajcie, aż prezydent rozpisze wybory. Od teraz liczy się każdy dzień. Pracujcie nad sobą, postawcie na rozwój, zacieśniajcie swoje relacje w ruchu narodowym, budujcie swoją pozycję w lokalnej społeczności. Musimy ciągle przeć naprzód. Popatrzcie na twarze, które znacie z telewizji od lat. Myślicie, że oni są lepsi od was? Nie. To wy jesteście lepsi od nich. Każdy z was ma swoje doświadczenie, swoje umiejętności, zdolności, wykształcenie, a oni mają tylko swoje agencje PR-owe. Dlatego nie wolno ich się bać. To oni mają bać się nas. Koleżanki i koledzy, jestem przekonana, że kiedy spotkamy się na kolejnym kongresie, będą tu ministrowie, dziesiątki posłów, setki radnych. Trzeba to jasno powiedzieć. Dziś rozpoczynamy drogę po władzę. Władzę bliską ludzkich spraw, władzę niepodatną na korupcję, władzę opartą o ideały sprawnego zarządzania państwem, władzę wrażliwą na niesprawiedliwości, władzę brzydzącą się kłamstwem, władzę, której jedynym celem jest realizacja polskiej racji stanu, realizacja polskiego interesu narodowego. Objęcie mandatów poselskich czy samorządowych to nie może być cel sam w sobie. Prawdziwym celem jest to, żebyście po wyborach, ale także kiedy zakończycie swoje kariery polityczne, mogli prosto stanąć i popatrzeć ludziom w oczy. To jest nasze zadanie, aby ani jeden nasz wyborca nie był zawiedziony i aby zdobyć poparcie reszty rodaków. Koleżanki i koledzy, my po prostu mamy zwyciężyć. Żadnego innego scenariusza nie wolno nam wdrażać. Idziemy razem po zwy... Dziękuję bardzo.
Wielkie, wielkie brawa!